Siemanko, z tej strony MatixOptix i witam was w specjalu takim, gdzie sobie trochę pogramy na nowym biomie Pale Garden. No właśnie, wczoraj miała miejsce nowa aktualizacja Minecrafta, która nam dodała właśnie Pale Garden. I tak jakby nie będzie już trzeba nagrywać nowych serii, które chciałbym z Pale Garden na Minecraft Preview, ponieważ mamy już ten biom tak jakby tutaj w normalnym Minecrafcie, w Minecraft Bedrock, w Minecraft Java. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że seria Pale Minecraft będzie kontynuowana, ona cały czas jest aktualna. W Minecraft Preview będzie nadal w Minecraft Preview, no bo nie przeniosę tego świata, tak jakby, no nie przeniosę tego świata na Minecraft Bedrock, ponieważ chyba się nie da. Raczej, to znaczy nie da się, po prostu się nie da. I też między innymi możemy chyba już zacząć rozgrywkę. Możemy zacząć sobie rozgrywkę. Oj, oj. A! Wiecie, co ja bym tylko zrobił? Wyłączył shadery, no to jest genialny pomysł. Dobrze. Ja raczej wam wytnę tamten kawałek. Ale uwaga, co się stało? Otóż wyłączyłem shadery, bo to po co nam shadery w takim specjalu? To nie będzie seria, od razu mówię. Jeżeli chodzi o serię Pale Garden, <clears throat> jeżeli chodzi o serię... <clears throat> Jeżeli chodzi o serię Pale... Przepraszam najmocniej. Jeżeli chodzi o serię Pale Garden, to one będą już na Minecraft Bedrock. Normalnie, a to nie będzie seria, tylko... Dobra, po co ja gadam? Już się nagadałem. Survival trzeba zacząć nowy. Trzeba se skopać drzewo. Dobrze. Tu. I trzeba kolejne drzewko.
Drzewko skopane. Dobra. Skoro już jest się... Ty, po co ja sobie... Przecież ja mogłem sobie od razu zrobić tak, kilof i narzędzia kamienne. No. Aj tam. Można się przecież wkopać tutaj, o. Ten odcinek nie będzie jakiś długi, bo... Ty, żelazo! Żelazo! Ale fart. O, gravel. A to już mi się mniej przyda. Tak czy inaczej trzeba sobie zrobić kamienne narzędzia. Więc te już się nie przydadzą. Trzeba zrobić o tak. Super. I o tak. Pięknie. Pięknie. Super. Teraz trzeba ściąć całkiem to drzewo i może sobie jakiś domek zrobić. W ogóle ja dokończyłem to, co ja zacząłem mówić o tym, że ten odcinek nie będzie taki długi. Bo ja nie wiem. Dziękuję ci, Xboxie, za uznanie tutaj achievementu. Dziękuję ci bardzo. Bardzo mi to było potrzebne. W tym akurat momencie. Siekierka. Tu jest większa kopalnia w ogóle widzę. Super mi się. Znowu te dźwięki, to samo. To samo jest na Pale Minecraft. Przerób se to wszystko na deski. I ogólnie wykopiemy sobie to żelazo i będziemy mogli się stąd zabierać. No to tyle mi na kilo zdecydowanie jest starczy. Jezu, no skąd on się wziął?
Ty, no skąd on się wziął? O Jezu! A! Boże! Boże! Wybuch! No, idziesz se normalnie. Chodzisz se po Minecraftowym świecie i nagle wywala ci creepera. Tak znikąd, po prostu wychodzi. No, genialne. Dobra, trzeba jakieś zwierzęta upolować. Bo sprintować nie mogę. Jak ja ucieknę przed clickingiem. O, jaki wysoki grzyb! Dobra, gdzie jest jakaś owca czy coś? Nie chciałbym spaść. Jezu, dobrze. Ała. Jakieś zwierzęta? Coś? Może? Jest krowa. Szkoda tylko, że po tamtej stronie... Ty. Jest owca, dobrze. A tylko mi... Dobrze. To była mądra owca. Bo wydropiła wełnę i baraninę. Gdyby była głupią owcą, to by nie wydropiła. Byłoby tylko albo to, albo to. Więc brawa dla... Pewnie. Czemu by nie? Zrób jeszcze skok życia. No. No. O Jezu. Jak mnie właśnie wkurzają takie przepaście w... Ty i nie wyjdziesz. Jak mnie denerwują te przepaście w Minecrafcie. O, idziesz sobie, aż tu nagle coś takiego wpadasz i nie możesz z tego wyjść. Dobra, o Jezu, no to jeszcze nie mogę na drzewo wejść. I zaraz będę sobie musiał kolejnej owcy szukać, a już nadchodzi noc. I mnie się to nie podoba. No i co? No i pięknie. A, pewnie. No super. Jezu, czemu to drzewo jest takie... O, już słyszę, już słyszę, już się zaczyna pojawiać koleżeństwo. Co mnie się oczywiście nie podoba. Chodźmy sobie po drzewach tam, gdzie jest bezpiecznie.
Tam, gdzie jest bezpiecznie, chciałem powiedzieć. O, tu jest bezpiecznie. No i super, pięknie. No tak. Zobaczmy sobie. Ja cię. Nie. Jeszcze nie wiem. A, papa, a, papa, papa, papa. Gdzie mnie zachodzą? O Jezu, no to się zaraz zginę, szukając moich rzeczy. Ja zaraz je stracę. Czy ja mam w ogóle teraz sens, żeby iść po te rzeczy? Czy one już zniknęły przypadkiem, czy nie? Jeszcze jak zacznie mnie gonić Creaking, to jeszcze lepiej będzie. Pewnie! Moby poznikały. Ej, czemu moby się nie No i ja nie wiem teraz, w którą stronę ja mam iść. Po prostu wszystkie moje rzeczy są... Ja nie wiem, skąd ja przyszedłem teraz. No to jest najlepsze. W tym wszystkim. Ja nie wiem, skąd ja przyszedłem. Czy ja przyszedłem stamtąd, czy stamtąd. Nie wiem już. O! Koleżeństwo. Dobrze. O, pan Creeper. A będzie pan Creaking?
Będzie czy nie będzie? Nie, zdecydowanie na to się nie nabiorę. Zdecydowanie na... Nie, nie. Zdecydowanie na te kwiatki też się nie nabiorę. No ja nie znajdę teraz tych rzeczy. Ja już... Czy ja powiedziałem, że na drzewach jest najbezpieczniej? Tak. Tak. Widzę się. Ten dziad mnie zgubi. Widzę się. No to ci jak ja mam... Ja powiem tak. Dobrze. Chciałem pokazać. Chciałem zobaczyć w ogóle. Po raz pierwszy w życiu. Tak. Powiedzmy, na dziko będące serce Creakinga. Chciałem zobaczyć, chciałem rozwalić, chciałem na żywo zobaczyć jego reakcję. Ale oczywiście nie. Bo czemu? O, dziura. Bo po co? Chciałem zniszczyć. Jak widać nie. Bo po co? Po co mnie to? Jakiś clicking? Halo? Ja już się nie boję. Halo? Chłopa nie ma. Był i nie ma.
O, pan Creeper. O, pan szkiel. O, jak miło. Jak miło hasać se nocą po lesie. Ze mną był Creeper, prawda? Nawet się nie odwracam. Nawet się nie odwracam. Tak. Rozwal mi to. Wybuch se. Trudno, mnie to nie obchodzi. No. Oho. Ty no ewidentnie gdzieś słyszę Creekinga, ale nie wiem gdzie. Bo go nie widzę. Dobrze. To może się wydawać nudne. Bo ja se po prostu hasam. Dlatego zrobię taką jedną rzecz, tak na pokaz. Tak, już zostawmy to, dobrze mi się i... Ty! Nie przesadzasz czasem? Gdzie twój kolega King? Dobrze. A, dobrze. Przepraszam. Dobrze tam, co mnie interesuje to teraz. Ja chciałem... Może nie tyle o ile... Bo nie chciałem z tego robić serii. Nie tyle o ile przetrwać tutaj jeden dzień. Mnie to nie interesuje. Ja chciałem po prostu sobie zrobić podstawowe narzędzia, popatrzeć i pokazać zachowanie Creekinga. Obecnie zginąłem 3 razy i zgubiłem Creekinga. Więc ja myślę, że ja sobie pozwolę time set night, żebyśmy mogli sobie go zespawnować. I powiem tak. Weźmy sobie sadzonki. A po co mi sadzonki? To.
O! Jest chłop. A jak se zrespimy golema. O! Nie zrespi się, O Jezu! Nie zrespi się, prawda? Ja muszę przejść. O Jezu, no marudzą. Przetrwanie. O, jest, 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 jest. Teraz szybko kreatywny. Patrzcie. Można go walić se, ale on będzie nam... To pewnie już wiecie, już dawno. Będzie pokazywał nam tam, gdzie jest jego serce. Obecnie tak se go nie możemy zabić. Możemy se go zabić tylko usuwając jego serce. I jak pewnie już widzieliście wcześniej, jak ja na niego patrzyłem, no teraz to nie działa, to między innymi on stał. Ale jak ja na niego nie patrzyłem, to on se łaził za mną. Ale teraz... Boże, myślałem, że chłop mi się zespawnował. Ale teraz, uwaga, uwaga, będę to widział pierwszy raz. Gdzie idziesz? Chłopie. Halo! Uwaga. W momencie, kiedy rozwalimy jego serce, on się po prostu weźmie i rozpadnie. Co innego mamy w kwestii Creekinga, który jest zespawnowany z jajka. Ponieważ jego możemy bić sobie na hita nawet rączką na przetrwaniu. Nawet rączką na survivalu możemy go sobie zabić. Co pewnie już i tak wiecie. No ale to jest taka informacja, tak żeby było. No i co? Chciałem, nie udało mi się. Co zrobić? Nie udało mi się. Chciałem przetrwać Nima. Chciałem, ale nie miałem. A, no i z tego można jeszcze zrobić sobie pomarańczowy barwnik. Zaś już z zamkniętego można sobie zrobić szary. Co zaraz pokażę. Tylko gdzie... Kwiatki. No ja nigdy nie pamiętam, gdzie są kwiatki. Tu są. O.
Jak tu mi się zespawnował creaking gdzieś. O, bardzo proszę. I jeżeli zbierzemy sobie otwarty kwiatek i zbierzemy go do ekwipunku, to on zostanie otwarty w ekwipunku. Jak zamknięty, to zamknięty. Zaś kiedy go postawimy, nie otworzył się? A to tego nie wiedziałem. Myślałem, że się otworzy. Nieważne. On ewidentnie nie chce się otworzyć, ale on się będzie otwierał. Dobrze, bo ja tu mówię rzeczy o rzeczach mniej ważnych. No tak jak już mówiłem, no nie udało mi się, chciałem wziąć moje rzeczy z powrotem. No co poradzić? I nie spodziewam się wielu łapek w górę, ale możecie dać na zachętę. Jeżeli chcecie, to możecie zaproponować może jakąś serię nową na kanale Pale Garden. Zobaczymy. Znam fajne seedy. A możemy se też zawsze poszukać Pale Garden. Możemy se go wziąć i poszukać. Możecie pisać w komentarzach pod filmem. Zachęcam. I zachęcam też do subskrybowania. Zasubskrybowania. Bo niedawno dobiliśmy 20 subów na kanale, więc dla mnie to jest wielkie osiągnięcie. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to wiecie, co robić. No i co, do zobaczenia. Cześć.